No i w końcu udało nam się coś osiągnąć na światowej scenie piłki nożnej. Choć raz jesteśmy na podium i chciałbym powiedzieć, że no tak ogólnie no to tak całkiem dobrze wyszło. No przecież nie, nie ma co narzekać, tak? Jest, ja jestem pozytywnie zaskoczony. E, wiecie, no ja osobiście nie przepadam jakoś za, za piłką nożną. Jak byłem mały, to miałem cały pokój w plakatach Cristiano Ronaldo, tam Messi, Ronaldinho i tak dalej. No ale potem dowiedziałem się, że niesie to ze sobą pewne konsekwencje i stwierdziłem, że nie chcę być gejem, więc pozrywałem te wszystkie plakaty i całe szczęście, bo no, co wam mogę powiedzieć, no. W każdym razie chciałbym tylko zauważyć, że no w końcu udało nam się coś osiągnąć i powinniśmy wszyscy to razem świętować, także chciałbym wam wszystkim przekazać, że w końcu udało nam się i samobój Wojciecha Szczęsnego to najszybszy samobój w historii Euro. Tak, dobrze słyszeliście. Najszybszy samobój w historii Euro. Także dziękuję bardzo za oglądanie. No i teraz wystarczy tylko celebrować i dzięki, pozdrawiam, elo.
Polska górą! Polska górą! Polska górą! Polska górą! Polska górą!